Bonjour tout le monde! Witajcie wszyscy bardzo serdecznie na lekcji, na której nauczycie się, w jaki sposób odmieniają się nieregularne czasowniki trzeciej grupy. Chciałabym Was w tym momencie nauczyć, w jaki sposób odmieniają się czasowniki nieregularne, które należą do trzeciej grupy. Czasowniki trzeciej grupy są nieregularne, niemniej jednak w języku francuskim często się ich używa, a zatem trzeba znać ich odmianę, żeby poprawnie budować zdania w języku francuskim. Zapraszam do nauki ze mną. On y va! Conjugaison to odmiana czasowników przez osoby, a my na tej lekcji zajmiemy się odmianą przez osoby czasowników trzeciej grupy, które są nieregularne. Czasowniki trzeciej grupy podzieliłam na trzy grupy. Na czasowniki, które kończą się na ir, które kończą się na r oraz takie, które kończą się na war. Czasowniki, które kończą się na ir, zostaną rozpatrzone na podstawie trzech czasowników modelowych. Czasowniki, które kończą się na r, zostaną, zostały właściwie podzielone na cztery podgrupy. Pokażę Wam, w jaki sposób odmienia się każda z tych grup. Czasowniki należące do jednej z grup będą się odmieniały według tych samych zasad, ale czasowniki należące już na przykład do grupy B nie będą się odmieniały według tych samych zasad co czasowniki z grupy A. Zobaczycie więc, że czasowniki zakończone na r dzielą się na jeszcze więcej czasowników, na jeszcze więcej grup. Na końcu zastanowimy się, jak odmieniają się czasowniki zakończone na war. Zapraszam, on y va. Na sam początek czasowniki zakończone na ir. Przeczytam Wam teraz listę czasowników zakończonych na ir, czasowników trzeciej grupy, a Wy możecie czytać je razem ze mną. Partir, sortir, sentir, mentir, dormir, servir, desservir. Cechą charakterystyczną tych wszystkich czasowników jest to, że w liczbie pojedynczej litera poprzedzająca końcówkę wypada z naszej koniugacji, natomiast w liczbie mnogiej litera ta wraca. W przypadku czasownika partir literą tą jest T. Rozpatrzymy te czasowniki na podstawie czasownika partir. Partir to czasownik, który składa się z podstawy oraz z końcówki, do której to będziemy dopisywać różne końcówki w zależności od osoby. Tak jak już wspomniałam, cechą charakterystyczną tych czasowników jest to, że spółgłoska wypada przed końcówką.
I dzieje się to w liczbie pojedynczej. Tak więc moje T wypada z wyrazu, tak abym mogła przeczytać płynnie je pars. Następnie koniugacja wygląda następująco. Tu pars. Il part. Elle part. On part. Nous partons. Voilà, moja litera T wraca do koniugacji, wraca do odmiany. Vous partez, ils partent, elles partent. Rozpatrzymy teraz krok po kroku, w jaki sposób odmieniają się czasowniki typu partir. Moja podstawa została przepisana, ale z podstawy tej muszę wyrzucić literę T, a następnie dopisuję do wszystkiego końcówkę S. Wychodzi je pars, tu pars. W przypadku trzeciej osoby liczby pojedynczej sprawa się nieco komplikuje, ponieważ moja podstawa kończy się na T, a końcówka to również litera T. Tak więc z jednej strony moja podstawa part traci literę T, ale zyskuje końcówkę w tej samej postaci, więc z jednej strony odrzucamy literę T, z drugiej strony dopisujemy literę T i tak naprawdę wszystko wychodzi na to samo. Ale litera ta nie ma tej samej wartości. T jest końcówką, nie jest częścią podstawy. W przypadku liczby mnogiej litera T stanowi z powrotem integralną część podstawy. Dopisujemy do niej końcówkę i wychodzi nam nous partons, vous partez, ils partent, elles partent. Voilà. Tak pisze się, tak odmienia się czasownik partir. Je pars, tu pars, il part, elle part, on part, nous partons, vous partez, ils partent, elles partent. Tak piszę, a tak czytam mój czasownik partir. Oczywiście zwróciliście uwagę, że nie wszystko to, co jest napisane, nie wszystko to czytam. A zatem każda litera, która w tym momencie zniknęła, jest nieczytana. Je pars, tu pars, il part, elle part, on part. Nous partons, vous partez, Ils partent, elles partent. Takie same zasady obowiązywać będą do czasownika dormir oraz do wszystkich czasowników, które będą się odmieniały według tego modelu. A zatem czasownik dormir ma literę M, która w liczbie pojedynczej nie będzie czytana, a w liczbie mnogiej będzie wracała do koniugacji. Zobaczmy. Tak wygląda odmieniony czasownik dormir. Moja spółgłoska poprzedzająca końcówkę, tą zaznaczoną kolorem czerwonym, wypadła z koniugacji w liczbie pojedynczej, a wróciła do koniugacji w liczbie mnogiej. Tak pisze się czasownik dormir, tak się go odmienia. A tak się go czyta. Wszystkie litery, które zniknęły z ekranu, wszystkie te litery są nieme. Ja ich nie czytam. Je dors, tu dors, il dort, elle dort, on dort, nous dormons, vous dormez, ils dorment, elles dorment. Takie same zasady obowiązywać będą czasownik servir, który ma literę W, która znika w liczbie pojedynczej, a w liczbie mnogiej z powrotem wraca do koniugacji. Voilà! Tak piszę czasownik servir, a tak go czytam. Każda litera, która zniknęła z ekranu, ja jej nie czytam. Je sers, tu sers, il sert, elle sert, on sert. Nous servons, vous servez, ils servent, elles servent. Voilà, spójrzmy na tą listę czasowników jeszcze raz i przypomnijmy sobie, według jakich zasad się one odmieniają. Partir, sortir, sentir, mentir, dormir, servir, desservir to czasowniki, które w liczbie pojedynczej tracą e, spółgłoskę poprzedzającą końcówkę, a w liczbie mnogiej tą literę odzyskują. Przejdźmy teraz do drugiej części naszej lekcji i zobaczmy, w jaki sposób odmieniają się czasowniki zakończone na r. Żeby ułatwić nam zadanie, podzieliłam je jeszcze dodatkowo na cztery grupy. Nazwałam je A, B, C, D. Zrobiłam tak dlatego, że te czasowniki, które Wam pokażę, nie odmieniają się według tej samej grupy.
Na przykład écrire nie będzie się odmieniał tak samo jak lire, ale décrire będzie się odmieniał tak jak écrire, a interdire będzie się odmieniał tak jak lire. Zobaczmy, jak wygląda odmiana tych czasowników w pierwszej grupie czasowników, w grupie A, które będą się odmieniały na przykładzie czasownika écrire. Przeczytam Wam teraz listę czasowników. Écrire, décrire, inscrire, prescrire. Cechą charakterystyczną tych czasowników jest to, że w liczbie mnogiej będą zyskiwały dodatkową literę W. Écrire to czasownik, który składa się z podstawy, oczywiście, i z końcówki, którą będziemy wymieniać w zależności od osoby. W praktyce wygląda to tak. J'écris, tu écris, il écrit, elle écrit, on écrit, nous écrivons, vous écrivez, ils écrivent, elles écrivent. Voilà, tak odmienia się czasownik écrire. Tak jak wspomniałam, w liczbie mnogiej do mojej podstawy dorzucam jeszcze dodatkowo literę W. I to będzie obowiązywało do wszystkich czasowników, które przed chwilą Wam czytałam. Czyli écrire, décrire, inscrire. Euh, voilà. W pierwszej osobie nic się nie dzieje, zmieniam tylko końcówkę. W drugiej osobie zmieniam końcówkę i dopisuję literę W. Tak piszę, a tak czytam mój czasownik écrire. Wszystkie litery, które właśnie zniknęły, ja ich nie czytam. J'écris, tu écris, il écrit, elle écrit, on écrit. Nous écrivons, vous écrivez, ils écrivent, elles écrivent. Przejdźmy teraz do czasowników zakończonych na r, które przyporządkowałam do grupy B. Przeczytam Wam teraz listę czasowników. Lire, élire, interdire, conduire, construire, détruire. Czasowniki te odmienimy na podstawie czasownika lire. Cechą charakterystyczną tych czasowników, które właśnie przeczytałam, jest to, że w liczbie mnogiej zyskują literę s, którą dodatkowo czyta się jak z. Lire to czasownik, który składa się z podstawy oraz z końcówki. To właśnie tą końcówkę, tak jak zawsze, będę wymieniać w zależności od osoby na jakąś inną końcówkę.
W praktyce wygląda to tak. Je lis, tu lis, il lit, elle lit, on lit, nous lisons. Voilà, moje s doszło do podstawy, dopisałam literę s i dodatkowo czytam ją jak z, nous lisons. Dlaczego? Dlatego, że litera s otoczona jest dwiema samogłoskami i udźwięcznia się. Nous lisons. Tak samo dla vous. Vous lisez, ils lisent, elles lisent. Voilà, tak wygląda odmieniony czasownik lire przez wszystkie osoby. Na czerwono zaznaczyłam końcówkę, a w, w liczbie mnogiej, w liczbie mnogiej oczywiście doszła litera s, którą czytam jak z, nous lisons, vous lisez, ils lisent, elles lisent. Tak piszę czasownik lire, a tak go czytam. Czyli znowu wszystkie litery, które zniknęły właśnie z ekranu, ja ich nie czytam. Je lis, tu lis, il lit, elle lit, on lit, nous lisons, vous lisez, ils lisent, elles lisent. Przejdźmy teraz do trzeciej grupy naszych czasowników, do grupy C, którą odmienimy na podstawie czasownika mettre. Posłuchajcie jednak wcześniej listy czasowników, które będą odmieniać się właśnie tak samo jak mettre. Mettre, battre, promettre, permettre, admettre, omettre. Czasowniki te odmienimy na podstawie czasownika mettre. Cechą charakterystyczną czasowników, które właśnie przeczytałam, jest to, że w liczbie pojedynczej litera T jest nieczytana. Natomiast w liczbie mnogiej litera T jest podwajana i czytana. Zobaczmy, jak to wygląda w praktyce. Mettre to oczywiście czasownik, który składa się z podstawy i z końcówki. Voilà, zobaczcie, co w tym momencie się dzieje. Mamy podwojoną literę T. To właśnie ta sytuacja sprawia, że czasowniki te będą się odmieniały według innych zasad niż na przykład czasowniki typu lire. W praktyce czasownik ten jest odmieniony w następujący sposób. Je mets, tu mets, il met, elle met, on Met, nous mettons, vous mettez, ils mettent, elles mettent. Zatem wytłumaczę Wam jeszcze raz krok po kroku, jak odmieniają się czasowniki typu mettre i wiedzcie, że wszystkie czasowniki, które przed chwilą czytałam, czyli na przykład mettre, battre, promettre, permettre, admettre, omettre, wszystkie te czasowniki będą się odmieniać i będą ulegać tym samym odmianom i zasadom, co teraz mettre. A zatem, żeby odmienić czasowniki tego typu, co muszę zrobić? Po pierwsze, dla je oraz tu przepisuję moją podstawę i dorzucam do niej końcówkę s. Je mets, tu mets. Dla osoby il, elle, on przypisuję cały wyraz oprócz czterech ostatnich liter. Do tego, co nam zostaje, dopisuję końcówkę. Końcówkę t. Il met, elle met, on met. W przypadku liczby mnogiej przypisuję moją podstawę, tak jak dla je, tu, a końcówkę zaznaczoną kolorem czerwonym zamieniam w zależności od osoby, co w rezultacie daje podwojoną literę T. Nous mettons, vous mettez, ils mettent, elles mettent. Voilà, mettre. Tak piszę, a tak czytam czasownik mettre. Je mets, tu mets, il met, elle met, on met. Nous mettons, vous mettez, ils mettent, elles mettent. A teraz przejdźmy do czwartej grupy, grupy D, czasowników trzeciej grupy zakończonych na r, które to rozpatrzymy na przykładzie czasowników typu vendre. Przeczytam Wam teraz listę czasowników, które będą się odmieniały według tych samych zasad, co vendre, a zatem vendre, attendre, entendre, répondre. Czasowniki te odmienimy na podstawie czasownika vendre. Cechą charakterystyczną tych czasowników jest to, że w liczbie pojedynczej litera D jest nieczytana, a w liczbie mnogiej litera D jest czytana. Vendre to czasownik, który składa się z podstawy oraz z końcówki. W praktyce odmiana wygląda następująco. Je vends, tu vends, il vend, elle vend, on vend. Nous vendons, vous vendez, ils vendent, elles vendent. Voilà, czasownik vendre odmieniony przez wszystkie osoby. W liczbie pojedynczej litera D jest nieczytana.
A w liczbie mnogiej litera D jest czytana. Oczywiście czerwonym kolorem zaznaczyłam końcówki. Tak piszę, a tak czytam czasownik vendre. Je vends, tu vends, il vend, elle vend, on vend. Nous vendons, vous vendez, ils vendent, elles vendent. Powiedziałam Wam na początku lekcji, że rozpatrzymy również czasowniki typu voir. Czasowniki te, które za chwilę Wam zaprezentuję, są zupełnie nieregularne i każdy z nich odmienia się według swojej własnej zasady. A zatem nie podam Wam żadnej reguły, która pomoże Wam nauczyć się te czasowniki. Po prostu musicie nauczyć się każdego z osobna. Takie czasowniki, które odmieniają się zupełnie inaczej niż wszystkie te, które Wam przed chwilą pokazałam, do takich czasowników należy boire, devoir, pouvoir, recevoir, savoir, voir, vouloir. Ponieważ każdy z tych czasowników odmienia się inaczej, nie mogę Wam podać jakiejś konkretnej jednej reguły na odmianę czasownika boire, czy pouvoir, czy vouloir. Musicie nauczyć się każdego z nich z osobna. Na szczęście lista tych czasowników nie jest bardzo długa i myślę, że bardzo szybko nauczycie się tych czasowników. W materiałach szkoleniowych, które dla Was zostawiłam, znajdują się różne linki do odmiany czasowników, więc możecie skorzystać albo z, ze słowników internetowych, albo możecie skorzystać ze słownika, który się nazywa, nazywa Bescherelle. Bescherelle Conjugaison to książka do odmiany czasowników, która zawiera osiemdziesiąt osiem przykładowych, modelowych czasowników, według których odmieniać się będą różne inne czasowniki. W języku francuskim używa się około kilku tysięcy czasowników, więc nie byłoby takiej możliwości, żeby odmienić je wszystkie i wydrukować. A ponieważ niektóre odmieniają się, na przykład décrire odmienia się tak jak écrire, w książce tej w Bescherellu pokażą Wam model czasownika écrire i na jego podstawie będziecie odmieniać wszystkie inne, które należą do grupy écrire. Książka ta jest bardzo polecana, bardzo prosta w użyciu, wygodna, niedroga. Polecam ją wszystkim tym, którzy chcą zgłębić tajniki języka francuskiego, tajniki conjugaison, czyli odmiany przez osoby. Ale oczywiście, jeżeli chcesz odmienić czasownik szybko, oczywiście możesz skorzystać z różnych stron internetowych. Możesz z nich skorzystać, jest to również bardzo wygodne, dużo szybciej, dużo szybsze i również tak samo efektywne. Także polecam Oba, oba sposoby na odmianę czasowników. Nasza lekcja dobiega już końca i myślę, że bardzo dużo się z niej nauczyliście. Niemniej jednak chciałabym, abyśmy podsumowali tą lekcję, ponieważ pojawiło się tutaj bardzo dużo nowych i ważnych informacji. Przede wszystkim najważniejsza konkluzja. Czasowniki trzeciej grupy są nieregularne, odmieniają się według różnych zasad. Może niektóre mają wspólne zasady, ale w gruncie rzeczy tych zasad w pewnym momencie zrobiło nam się tak dużo, że chyba łatwiej będzie niektórym nauczyć się każdego czasownika z osobna. Są czasowniki trzeciej grupy zakończone na ir. Attention, są również czasowniki drugiej grupy zakończone również na ir. Skąd będziecie wiedzieć, że czasownik należy do drugiej lub do trzeciej grupy, jeżeli jest, jeżeli oba są zakończone na ir? Voilà, no, rozwiązań jest kilka. Albo zajrzycie do słownika, albo będziecie słuchać języka francuskiego i w pewnym momencie zorientujecie się, że się mówi nous partons, a nie nous partissons, albo jakoś jeszcze inaczej. Przypomnijmy, czasownik na przykład finir jest zakończony na ir, ale należy do drugiej grupy. Dlaczego? Dlatego, że w liczbie mnogiej słychać s. Nous finissons, vous finissez, ils finissent. W przypadku czasownika partir zakończonego również na um, ir słychać partons, partez, partent. Albo sprawdzam w słowniku, do jakiej grupy należy czasownik, albo uczę się języka francuskiego w praktyce. Dowiedzieliście się już również, że są czasowniki zakończone na r i wiecie, że dzielą się one jeszcze na cztery inne grupy i w obrębie tych grup będą miały one swoje charakterystyczne zasady do odmiany. Dowiedzieliście się również, że są takie czasowniki, które są zupełnie nieregularne i trzeba się nauczyć każdego z nich z osobna.